A jak już w tej trasie jesteśmy, to warto trzymać się najlepszej ścieżki. Jak to zrobić? Zrobi to za nas nawigacja, ale założę się, że nie wiedzieliście, ile nowoczesne nawigacje potrafią. Typowa przerwa w podróży, czyli siadamy sobie, zaraz się pewnie napijemy kawy, ale mamy coś, co tutaj nam przypomina dawne czasy. Jesteśmy przy trasie S jedenaście, tutaj nawet tej trasy nie ma zaznaczenia kiedyś, tylko tym się posługiwaliśmy w podróży.
Proszę pana, to, to znane jest od bardzo wielu lat takie, takie rozwiązanie.
Ponoć się sprawdza.
W niektórych sytuacjach pewnie tak. Natomiast y, wszystkie tego typu rzeczy są wypierane w tej chwili przez elektronikę. To jest wygodniejsze, stabilniejsze. O, wiatr nam nie rozwiewa, nie obawiamy się deszczu, że nam zamoknie, tutaj mamy dach, więc nie ma problemu.
Ale gdyby zacinało?
Ale gdyby zacinało, byłby kłopot. Mając w samochodzie nawigację, proszę pana, mamy problem rozwiązany.
No dobrze, a te, te nawigacje, które dostajemy w standardzie, kupując nowy samochód, one się faktycznie sprawdzają, czy one są tylko tak, żeby były po prostu pro forma?
No wszystko zależy od tego, jaki samochód wybierzemy i jaka będzie ta nawigacja. Jeśli chodzi o produkty proponowane przez markę Volkswagen, są to produkty bardzo wysokiej jakości i właściwie nie mające sobie nic do zarzucenia. Wszystkie te rzeczy, które mamy tutaj, czyli przeglądanie map, o ile tutaj musimy zrobić to rękoma, przerzucając, uciekając przed wiatrem, w samochodzie robimy sobie jednym palcem.
No tak, ale mówimy o tym, że to jest trochę przeżytek, bo nawet trasy, przy której się znajdujemy, tutaj nie ma. A co zrobić, kiedy taka nawigacja w naszym samochodzie trochę się zestarzeje? No te drogi jednak w Europie powstają.
Do większości modeli mamy nawigację z bezpłatną aktualizacją, czyli płacimy albo dostajemy, jak pan powiedział, w ramach zakupu samochodu nawigację. My sobie ją aktualizujemy dowolną ilość razy samodzielnie, nie korzystając z usług w serwisie.
Planowanie podróży, bo w przypadku takiej mapy, nazwijmy to nawigacji analogowej, w tym przypadku możemy sobie trasę zaplanować na przykład ołówkiem albo jakimś markerem. A tutaj, jeżeli chcemy zaplanować na przykład dzień wcześniej, jutro wyruszamy nad morze, chcę sobie zaplanować przerwę na przykład na taką kawę, jak mamy dzisiaj, przerwę na tankowanie, jak tutaj samochód może nas wyręczyć w tym?
No, samochód, samochód jest samochodem. Może pan sobie usiąść w domu z towarzyszami podróży wieczorem, czy kilka dni wcześniej i tą trasę, którą pan zaplanuje, wysłać po prostu do nawigacji, do, do samochodu. Z pozycji komputera w domu wysyłamy sobie trasę wybraną, którą chcemy jechać.
Teraz to się pewnie już rzadko zdarza, ale bywają stacje, które nie mają pełnej oferty, stacje benzynowe. Czy ten samochód pomoże mi znaleźć konkretnie stację benzynową, która będzie miała diesla, jeżeli ja właśnie wysokoprężnym autem będę się poruszał?
Oczywiście, jeśli mamy samochód zarejestrowany na platformie CarNet, mamy udostępniony internet w samochodzie, Właściwie z każdego smartfona możemy w tej chwili to zrobić.
Co jeszcze możemy potrzebować w podróży poza ka- dobrą kawą? No to na przykład informacje o pogodzie albo informacje o tym, co dzieje się w kraju, do którego jedziemy.
Możemy sprawdzić stan pogodowy na chwilę obecną, to jest tak mniej więcej od Świecka w część zachodnią Europy. Tutaj pogoda jest precyzyjnie pokazywana, opady i tak dalej, temperatury i, i możemy sobie tą, ten, ten stan pogodowy jak najbardziej sprawdzić.
Czyli można powiedzieć, tak podsumowując, samochód o nas zadba, my powinniśmy tylko się skupić na tym, żeby dobrze zakręcić termos, żeby się kawa nie rozlała, bo szkoda tapicerki.
Na pewno tak. To jest rzecz, która byłaby ze szkodą dla wszystkich.